Uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej są w dobrych rękach. W placówce zajmują się nimi specjaliści, a od piątku o ich bezpieczeństwo poza budynkiem dbają eksperci od ruchu drogowego. Warsztaty terapii zajęciowej zmieniły swoją siedzibę. Nowym standardom funkcjonującym wewnątrz towarzyszy teraz nowa rzeczywistość na zewnątrz. To spora zmiana, ale nie ma tego złego. Do tej zmiany będą przygotowywać uczestników warsztatów najlepsi. Mają im pokazać, jak bezpiecznie dojść do placówki i z niej wrócić.
Pierwszy dzień poważnego i szeroko zakrojonego projektu, który ma za zadanie usamodzielnienie społeczne uczestnika warsztatu. Co to znaczy? To znaczy, żeby ustąpiły warunki chronione w postaci dowozu, a nastąpiły warunki dla pełnej samodzielnej realizacji tego, co nazywamy samodzielność społeczną w zakresie dotarcia do warsztatu i bezpiecznego opuszczenia warsztatu w drodze do domu.
Nowa siedziba, a więc i cele są nowe. Uczestnicy warsztatów mają po tych zajęciach samodzielnie dotrzeć do placówki, czyli wejść na wyższy poziom swoich dotychczasowych osiągnięć. Wysoko postawioną poprzeczkę pomogą im przeskoczyć eksperci od ruchu drogowego, przedstawiciel policji i reprezentanci Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Tarnobrzegu.
Gdy dostaliśmy zaproszenie od warsztatów terapii zajęciowej, bardzo się ucieszyliśmy, ponieważ Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego przede wszystkim również zajmuje się właśnie działaniami w zakresie poprawy bezpieczeństwa ruchu drogowego. Dlatego też z wielką przyjemnością zdecydowaliśmy się wziąć udział w dzisiejszym spotkaniu.
Rozumiemy, że ta grupa ekspertów nas wesprze poprzez znajomość zasad, organizacji, niebezpieczeństw, ewentualnie jakichś przeszkód właśnie w pełnej realizacji tego przedsięwzięcia.
Wszyscy mówią jednym głosem. Bezpieczeństwo uczestników warsztatów jest najważniejsze. Dlatego placówka nie zostawia ich samych sobie i poza murami troszczy się o ich życie i zdrowie. Zresztą nie bez podstawy. Statystyki nie kłamią, wypadków z udziałem pieszych jest dużo, często wynikają z niewłaściwego zachowania się niechronionego uczestnika ruchu.
To bezpieczeństwo jest bardzo ważne, bo jak zdajemy sobie sprawę, bardzo dużo wypadków w Polsce jest z udziałem osób pieszych. Bardzo często te wypadki zdarzają się właśnie na przejściach dla pieszych, właśnie poprzez niewłaściwego czasami korzystania z ruchu, ruchu drogowym.
Cichy głos ekspercki będzie brzmiał w uszach uczestników warsztatów, ale też będą mieli okazję już dużo wcześniej zobaczyć na własne oczy czyhające zagrożenia i nauczyć się właściwych na nie reakcji.
Dlatego też zdecydowaliśmy się nie tylko poprzez takie, można powiedzieć, tylko suche pogadanki, zdecydowaliśmy się również tutaj przywieźć między innymi nasz sprzęt związany z miasteczkiem, z miasteczkiem ruchu drogowego, gdzie będziemy chcieli poprzez nie tylko pogadankę, ale również takie zajęcia praktyczne przedstawić dobre praktyki, które mają przede wszystkim na celu zwiększyć bezpieczeństwo w ruchu drogowym.
To tylko jedna z wielu lekcji, jaką dostaną uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej. W końcu to praktyka czyni mistrza, ale teorii nigdy dość, zwłaszcza tej, która ma chronić życie i zdrowie.